I ostatni kolor niebieski. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Mały trójkąt. Brakujący kwadracik. Mamy 9 zielonych. Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Malutki półokrąg i jeden okrąg, bo też nie mamy wszystkich. Nagrywamy żółte kolory i liczymy do 9. Jeden klocek, dwa klocki, trzy klocki, cztery klocki, pięć klocków, sześć klocków, siedem klocków, 8 klocków i 9 takich, bo nie ma wszystkich, pół okrąg i 8 kwadratów. Uczymy się dodawania na czerwonych klockach. Mamy 1, mamy 2, mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. 9 czerwonych klocków. Nie było wszystkich, więc dałam taki trójkąt, pół, okrąg i okrąg. Zapraszam do nauki.